Pokorna służebnico Pana, łamiąca strzały nieprzyjaciela, miażdżąca głowę węża. Pokorna służebnico Pana, łamiąca strzały nieprzyjaciela, miażdżąca głowę węża. Bądź zawsze przy mnie, abym stawał się pokornym sługą na wzór mego Mistrza i Pana. Bądź zawsze przy mnie, abym stawał się pokornym sługą na wzór mego Mistrza i Pana. Pokorna służebnico Pana, łamiąca strzały nieprzyjaciela, miażdżąca głowę węża. Pokorna służebnico Pana, łamiąca strzały nieprzyjaciela, miażdżąca głowę węża. Bądź zawsze przy mnie, abym stawał się pokornym sługą na wzór mego Mistrza i Pana. Bądź zawsze przy mnie, abym stawał się pokornym sługą na wzór mego Mistrza i Pana. Bądź zawsze przy mnie, abym stawał się pokornym sługą na wzór mego Mistrza i Pana. Bądź zawsze przy mnie, abym stawał się pokornym sługą na wzór mego Mistrza i Pana. Pokorna, bądź zawsze przy mnie. Pokorna, Bądź zawsze przy mnie. Pokorna, pokorna.
Dobry Państwu, przyszliśmy Wygoda Chmielno, wyszliśmy dzisiaj o szóstej godzinie. E, o szóstej godzinie. E, nie wiemy dokładnie, ile jest osób, ale obstawiamy około tysiąc do tysiąca dwustu, ponieważ e, jak graliśmy, to e, ludzi jest naprawdę potężna ilość. Mam nadzieję, że to będzie druga najliczniejsza albo pierwsza najliczniejsza pielgrzymka na tegorocznym odpuście.
Skąd to się, że tak powiem, bierze? Dlaczego one są tak liczne? Co tutaj ciągnie pielgrzymów do Sianowa?
Ciągnie tutaj ta nasza kaszubska matyńka. Wydaje mi się, że dla każdego szanującego się Kaszuba wizyta w tym sanktuarium to obowiązek.
Parafia Świętego Floriana w Kolbudach.
Ile to kilometrów? Jak się szło?
To znaczy myśmy przyjechali z pocztem sztandarowym y, samochodem.
Okej. Mhm. Dlaczego tutaj przyjechaliście?
Dlatego, że przyjeżdżamy tu już od, no nie przygotowałem się, ale od, od zawsze można powiedzieć.
I co takiego tutaj przyciąga was w Sianowie?
E, daje nam to tu tego powera, że warto być Kaszubą, że można tu się wyżalić, można tu poprosić o, o, o siłę właśnie do działania dla Kaszub, no i dla no, osobistych spraw, dla rodzin tak samo.
Najważniejsze miejsce, miejsce na Kaszubach, czy, czy jest ważniejsze niż Sianowo?
Nie, <laughs> nie, nie, to jest, to jest, to jest Jasna Góra Kaszubska.
Chyba nie. Dobrze.
Jestem do pocztu sztandarowego z Sierakowic, Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie Sierakowice.
No to ja pytam tutaj każdego, co takiego jest w, tej, w tym Sianowie, że tyle ludzi tutaj przybywa. Dlaczego tutaj przyjeżdżacie czy przychodzicie?
Pokłonić się Królowej Kaszub. Ona nas przyciąga rokrocznie, podziękować za to, co wszystkie łaski, które otrzymaliśmy i prosić o opiekę na kolejny rok.
Przyszliśmy z Przodkowa, z parafii Świętego Andrzeja Apostoła. Tu gdzieś, nie wiem, czy mamy tu tablicę, o, tu mamy tablicę. Pielgrzymujemy od tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. Cóż więcej rzec mogę, wtedy też zaczął chodzić ten obraz. Na początku chodził tylko właśnie ten męski. Potem, nie wiem dokładnie w którym roku, dołączył się właśnie damski. A już wiem, że w dwa tysiące dwunastym doszedł nam jeszcze papież, który właśnie niosą młodsze dziewczyny i tam z tyłu jest jeszcze figurka. Nie wiem, czy panią tutaj stąd nagra. Tam stoi z tyłu między ludźmi.
Co takiego jest w Sianowie? Dlaczego tutaj przychodzicie i to tak licznie? I to od prawie stu lat.
Sanktuarium. <laughs> Tak, no jest to odpust, jest to moim zdaniem bardzo piękny zwyczaj, tradycja, którą warto naprawdę podtrzymać. Yy, No i co, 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 cóż mogę rzec?
Dobrze, to
Z obrazem chodzi mój dziadek, moja mama, no i teraz ja chodzę i, i tak liczę na to, że, że mój syn czy córka też będą chodzić.
tradycja.
E, Przyszliśmy z parafii e, Najświętszej Katarzyny Aleksandryjskiej e, ze Stężycy. E, Przyszliśmy się pomodlić, prosić o łaski na cały rok, o dobre żniwa, e, o zdrowie dla całej rodziny, e, dla całej parafii, dla tych, za tych, co nie mogą iść, aby bardzo chcieli, za wszystkich chorych. E, Cieszymy się, że mamy piękną pogodę, słoneczko świeci, deszcz nie pada, więc jest super.
Przychodzą ci nieco starsi, przychodzą także ci nieco młodsi. Co ich tutaj przyciąga do Sianowa?
Hmm.
I czy może czy przyszedłeś dzisiaj po raz pierwszy, czy już byłeś w Sianowie?
Y, ja już jestem po raz czwarty, trzeci w Sianowie.
Mhm. I dlaczego tutaj przychodzisz?
Bo y, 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 jest bardzo fajnie iść z buta, się przejść trochę.
Nie jest męcząco?
Iść do...
Nie zmęczyłeś się?
Trochę jest męcząco. Trochę jest męcząco.
To jeszcze panią poproszę o dwa słówka. Dlaczego pani tutaj dzisiaj przyszła?
By złożyć swoje troski u stóp Matki, by prosić ją o potrzebne łaski, nie tylko dla rodziny, ale dla parafii, dla księży, dla całej Polski, o pokój, o radość w sercu, o miłość w rodzinach.